What was never noticed, sleeping on the floor, but I know we were there.
trzydziestego września tego roku zostaną zlikwidowane dyżury w sobotę, w niedzielę i święta w przychodni nad basenem. Więc gdzie teraz będziemy korzystali z opieki medycznej? Tylko i wyłącznie przy szpitalu w Wadowicach. Czy jest to dobra zmiana? Sami się o tym przekonacie.
No bardzo źle, nie?
Mhm. Będzie trzeba jeździć do Wadowic w takim wypadku.
Bardzo źle. Ja bym chciała, żeby były.
Nic nie wiemy.
Ja jestem zdrowa, zdrowa i mnie nie interesuje lekarz, ale myślę, że powinien być.
Dla ludzi, którzy potrzebują, tak? Dla dzieci.
Żadna likwidacja. Najlepiej zlikwidować.
O, bardzo niedobrze, bo gdzie do Wadowic będziemy jeździć?
Tak, tylko do Wadowic.
No, no to bardzo niedobrze. Mogłaby zostać tak jak jest.
No to bardzo niedobrze.
Często panie korzystają z usług?
To nie mieszkam w ogóle.
No ja dosyć często, a jak samochód ktoś nie ma, to czym się dostanie?
Chyba jedynie karetką.
Aha. To niedobra wiadomość. A chcielibyśmy coś lepszego usłyszeć.
Ładna pogoda będzie jutro.
No. No.
Jestem młodą osobą, więc zazwyczaj nie mam problemów ze zdrowiem. Staram się żyć zdrowo i jakby nie jest to temat, który może mnie jakoś mocno dotyczyć albo może mnie bardzo przeszkadzać, bo nie zamierzam się rozchorować ani w ogóle, ani w święta. Ale myślę, że dla niektórych ludzi może być to problemem. Aczkolwiek też znamy sytuację, kiedy pani ma na przykład do apteki na drugą stronę ulicy, a wzywa pogotowie do domu. Także no to ten tak zwany złoty środek, nie? Którego nam wszystkim potrzebuje, potrzeba. Ten rozsądek to jest ten starzec, którego nikt nie słucha, nie? <laughs> Ale, Ale co... co o tym sądzę? No nie wiem, co mam powiedzieć. No myślę, że dla jednych ludzi może być to problem, dla innych ludzi może w ogóle ich to nie interesować. No nie wiem, jest tutaj daleko, są to małe miejscowości, może nie każda osoba ma auto, nie każdy, kto się źle czuje, jest w stanie wsiąść do auta i pojechać. Więc myślę, że musiałby pan pozapytać o to starsze osoby, no ale myślę, że jednak ten dyżur powinien być.
No w głowie się nie mieści. No gdzie? Idzie jeszcze z takimi małymi dziećmi, jak jakby przypadek czy coś i co, do Wadowic jechać? No porażka.
Ale bardzo dobrze, bo ja miałem taką sytuację, miałem taką poważną sprawę, byłem po operacji palca tego.
Mhm.
Robił mi to doktor, w tym samym dniu zrobił mi się krwotok. Poszedłem tam, byłem u dwóch lekarzy, nie umieli wypisać nawet skierowania do, do przychodni, do A Z P B, do specjalisty.
Mhm.
Odmówił mi, popatrzył do komputera i powiedział w ten sposób: pan u nas się nie leczy i, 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 i pan nie dostanie żadnego skierowania. To było, pamiętam, w czwartek, dopiero w poniedziałek dostałem od swojego lekarza, e, pani doktor Rauk, Rodzinnego skierowanie do specjalisty.
mhm.
No to powiedz pan, i to jest służba zdrowia?
No źle, no źle. Bo rzeczywiście, jak już, bo tu cały Andrychów to jest bardzo dużo ludzi. I to wszystko na Wadowice. Bardzo źle.
No myślę, że będzie to kłopot. Lepiej jak jest więcej jednostek czynnych, prawda? Poza tym no, tam są kolejki, z tego co wiem, przy szpitalach.
Tak? No niedobrze, powinny być dyżury, tak jak były. No, to chyba to się da załatwić.
Nie wiemy.
Nie wiemy, no. No trzeba by to było załatwić, bo to jest potrzebna rzecz. Dużo ludzi starszych jest, potrzebują no, w nagłych przypadkach opieki szpitalnej.